Hello. I want to play a game.
Dzień dobry wszystkim, witam ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam grę, kolejną grę z serii Dobra gra w dobrej cenie od wydawnictwa Egmont. Gra jest autorstwa Łukasza Woźniaka, a ilustrację wykonał Maciej Szymanowicz. Gra jest przeznaczona dla dwóch do czterech graczy od sześciu lat wzwyż, a czas na pełną rozgrywkę około piętnastu minut. Tak wygląda pudełko. Identycznie praktycznie jak wszystkie gry z tej serii, więc spokojnie możecie zmieścić na swojej półce, na swojej kolekcji. I kiedy zbierzecie kilka gier, naprawdę fajnie się prezentują na takim stoliku czy na półce. I tak, co jest celem gry? Celem gry jest zbudowanie jak największego wieżowca i wygra ten gracz, którego, któremu, któremu się to uda. Jakie mamy elementy? Poniekąd już tutaj widzicie, zaraz wytłumaczę, co się na nich znajduje, ale zacznę od takich czterech żetonów podstaw naszych wieżowców. One są dwustronne i mają też różne kolory, co będzie odgrywało e, jakby rolę w jednej z wersji gry Drapacze chmur, ale o tym troszeczkę później. Czyli cztery, po jednym dla każdego gracza. I dodatkowo mamy dwadzieścia, przepraszam, dwadzieścia sześć dwustronnych kafelków wieżowców i są na nich kolejne poziomy budowli. Każdy z tych, z tych poziomów może być w różnym kolorze, analogicznie do tego, jakie są tutaj właśnie kolory, więc są one również na tych elewacjach tych budynków. Znajduje się także tutaj wśród tych kafelków taka ikonka garażu. Do czego ona służy i jak ją się dostawia, też oczywiście wytłumaczę. Ale co bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, na tych kafelkach znajdują się okna w różnej liczbie i to będzie tutaj kluczem do zasad rozgrywki. Od jednego do jedenastu. Jedynka to będzie szczyt naszego wieżowca, jedenastka podstawa. No chyba że wybierzemy jako pierwszy element, który ma mniej okien, no to możemy go, będziemy mogli oczywiście dostawić, ale o tym za, za chwileczkę. W jaki sposób przygotowujemy grę? Już Wam tłumaczę. Każdy z graczy wybiera jeden kafelek podstawy. Nie ma go, nie ma tutaj w podstawowej wersji znaczenia, jaki kolor wybierzemy. Kolor podstawy ma znaczenie w wersji nieco zaawansowanej, ale o tym wspomnę na samym końcu. W zależności od liczby graczy układamy każdy kafelek przed sobą, tak aby było miejsce na budowanie kolejnych konstrukcji. Niewykorzystany kafelek, jeśli gramy w mniej niż cztery, odkładamy na bok. Gracze muszą oczywiście, tak jak wspomniałem, zostawić sobie troszeczkę miejsca tutaj, gdyż będą dokładać kolejne kafelki po to, aby zbudować jak największy wieżowiec. Właśnie od, teraz dochodząc do tych kafelków wieżowców. One są, tak jak wspomniałem, dwustronne w różnych kolorach, są też wizerunki garażu oraz szczytowy dach. Wszystkie te kafelki mieszamy na, na stole, na samym środku.
I w ten oto sposób możemy przystąpić do rozgrywki. Kiedy wszyscy, wszyscy gracze będą gotowi, na komendę najmłodszego gracza, który mówi buduj, gra się rozpoczyna. Nie ma podziału na tury, wszyscy gracze budują jednocześnie, jak najszybciej i muszą wybierać spośród kafelków ze środku stołu i dokładać do swoich wieżowców w myśl pewnych zasad, bo muszą się stosować do bardzo ważnych przepisów budowlanych. I teraz tak. Pierwszy kafelek, który dołożymy do naszej podstawy, może mieć dowolną liczbę okien. Ważna rzecz, możemy używać w trakcie gry tylko jednej ręki i trzymać w niej tylko jeden kafelek naraz. Po wzięciu kafelka możemy go albo dołożyć do naszej konstrukcji, albo odłożyć z powrotem na środek stołu. I kiedy zdecydujemy się wybrać kafelek, zwracamy uwagę na liczbę okien, które się tam znajdują. Dlaczego? Bo każdy dokładany kafelek, który będzie dokładany później po tym pierwszym, musi mieć mniej okien niż ten tutaj, który jest dostawiony. To jest bardzo ważne, więc trzeba być bardzo spostrzegawczym, szybszym, szybszym niż przeciwnicy, ale również bardzo wyczulonym na to, ile okien znajduje się na tych ścianach, elewacjach, żeby po prostu nie popełnić błędu. Kiedy tak się stanie, no to zaraz Wam powiem właśnie, co się wydarzy. I tak, zasada jest taka, że dokładamy do swoich budynków kolejne kafelki i nie może być kolejny z, z większą ilością okien niż ten, który tutaj się już znajduje. Budujemy tak do momentu, kiedy oczywiście nie postawimy dachu. Ale za chwilkę tak szyb, szybko postaram się jedną ręką, żeby nie, nie robić dwoma. Pięć, pięć, niech tu będzie już dwa. Cały czas gdzieś tutaj postaram się znaleźć. O, widzicie? Albo dobra, popełnię jeden błąd. Trzy, dwa i oczywiście szukamy. Jest garaż, o tym też zaraz wspomnę, ale szukam dachu. O właśnie. Ten gracz, gracz, który pierwszy wybuduje ostatni poziom, czyli dołoży taki wizerunek dachu, zaczyna odliczać do pięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Kiedy doliczy, wszyscy pozostali gracze przerywają w tym momencie dokładanie swoich kafelków, następuje zliczenie punktów. Ważna rzecz, że znajdziemy także wśród tych kafelków taką ikonę garażu. Możemy go dostawić do budynku, który mamy tutaj wybudować, tylko ważna rzecz, budujemy go tylko z lewej strony lub z prawej. Nie możemy, nie, nie, nie możemy mieć więcej wizerunków w garażu niż jeden, ale ważna sprawa, nie możemy żadnych tutaj budynków elewacji budować na garażu. Te, te kafelki dokładamy tylko do podstawy.
Ważna jeszcze zasada, raz dołożonego kafelka do naszej konstrukcji nie możemy już odrzucić i w jego miejsce położyć innego. I teraz, kiedy już nastąpi koniec gry, wszyscy sprawdzamy poprawność ułożonych konstrukcji, czy oczywiście są ułożone zgodnie z przepisami, czyli właśnie od największej liczby okien do najmniejszej. Kiedy któryś z graczy popełni błąd, przykładowo właśnie tutaj ten po mojej stronie, dołóżmy na przykład jeszcze jeden kafelek, żeby było o, o, na przykład ten. Czyli widzicie, jest dziesięć, jest siedem i tutaj jest tych kafelków jedenaście. Co się wtedy dzieje? No następuje błąd w sztuce budowlanej i te kafelki, które są powyżej, nie, nie, ich kolejność jest zaburzona, że jest więcej niż na poprzednim, zostaną zburzone. No niestety, tak się czasami w budownictwie dzieje. Mój brat to <laughs> może potwierdzić, jest inżynierem, więc na pewno w tym, w tej kwestii miałby więcej do powiedzenia. I tak, wygrywa gracz w wersji podstawowej i w sumie w wersji zaawansowanej również, który uzbiera więcej punktów. Wersja podstawowa daje punkty za budynek większy, który zbudujemy większy. W wersji podstawowej kolory ścian nie mają znaczenia. Natomiast w wersji podstawowej, zaawansowanej kolory podstaw mają znaczenie, gdyż za każdy później dołożony kafelek w kolorze podstawy dostajemy dodatkowo punkt. Więc nie tylko punktujemy za dołożone kafelki, za garaże, które dostawimy obok właśnie podstawy, ale także za kolor elewacji w kolorze podstawy. To jest wersja oczywiście zaawansowana, więc kolory wtedy są bardzo, bardzo kluczowe. W wersji podstawowej, tak jak wspomniałem, liczą się, liczy się, liczą się kafelki, im więcej, tym więcej punktów, a dodatkowo nie zapomnijcie, że garaże też punktują za jeden, więc warto je też dostawiać, gdyż one faktem nie, nie powodują, że mamy większy budynek, ale również sprawiają, że wartość punktowa nam się zmienia i zwiększa. To tak w dużym skrócie, tak wygląda gra. Naprawdę bardzo fajna gra imprezowa, którą możemy wyciągnąć w trakcie spotkania ze znajomymi, w trakcie niedzielnego obiadu z rodziną. Jest naprawdę szybka, jest ekspresowa, jest dynamiczna. Takiego smaczku dodaje fakt, że możemy używać tylko jednej ręki, a nie dwóch. No gdyby tak było, to podejrzewam, byłoby tu nieźle, <laughs> byśmy się mogli przepychać pomiędzy współgraczami, a tak to jedną ręką spokojnie jesteśmy w stanie odnajdywać kafelki, których po prostu szukamy. Więc pamiętamy, dokładamy Do podstawy kolejne elementy z oknami. W, w, w myśl zasady, że ten dołożony później musi mieć mniej okien niż ten nałożony, założony poprzednio. W zaawansowanej wersji liczą się dodatkowo kolory podstaw i kolory elewacji, do których, które będą dodatkowo nam punktować. No ale to już dla Was za, zaawansowanych graczy w tę grę lub chcących nieco bardziej sobie ją uatrakcyjnić. Jak Wam się podoba? Mi nawet bardzo. No, nie jest takim e, tytułem, który, do którego często może wracam w trakcie gry ze znajomymi czy z rodziną, ale lubię, lubię sobie przy nim e, zasiąść i rozegrać choćby jedną czy dwie partyjki, bo może być e, naprawdę ciekawie. Kiedy będziecie chcieli zagrać oczywiście kilka rund, to warto sobie te punkty notować gdzieś na kartce przygotowanej wcześniej i po rozegraniu odpowiedniej liczby rund, nie wiem, na przykład trzech, następuje zliczenie wszystkich punktów i ten, który ma najwięcej, wygrywa, ten, który ma ich mniej, przegrywa. No są różne wariacje, różne kombinacje. Jak wy to rozwiążecie, to oczywiście wasza wola. Ja Wam polecam oczywiście grę, gry z tej serii nie są drogie, około piętnastu złotych znajdziecie już takie oferty na portalach aukcyjnych i sklepach, więc ja, ja Was zachęcam, polecam, a na dzień dzisiejszy dziękuję za uwagę, dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do kolejnych filmów, które już niebawem na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie, cześć!